Witam. Takie krótkie podsumowanie w sumie meczu Śląska Wrocław, między Śląskiem Wrocław a Piastem Gliwice. Mecz był zresztą bardzo dobry. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, no to Piast obrał sobie taką taktykę troszkę wciągnięcia zespołu Śląska. Śląsk miał sześćdziesiąt procent posiadania piłki, Piast tylko czterdzieści procent. No a w momencie, kiedy dwóch defensywnych pomocników, w momencie przejęcia piłki, kołsanie, kołsanie przeciwnika, dało to bardzo dobry efekt. Z kontr praktycznie trzy bramki Gerarda Badi, jedna asysta. Rozegrał bardzo, spotka- bardzo dobre spotkanie, no man of the match. Też bardzo, bardzo duża i wielka praca zawodników defensywnych, pomocników Stojana Wrajesza, Stojana Vranesza i Bartosza Szeligi. Wielka, wielka praca, wielkie uznanie. Uros Kuno, Kuron też strzelił bramkę, bardziej to tak wyglądało jakby troszkę z przypadku. No wiadomo, no Szczesiu też trzeba pomagać, także po dośrodkowaniu z rzutu wolnego Uros Kuron umieszcza piłkę w bramce. Jeśli chodzi o skrzydło, no to i Sasaziewicz, i Ma- Martin Bukata i zawodnicy, którzy weszli na boisko, Maciej Jankowski, musimy też wziąć to pod uwagę, że to jest typowy napastnik. Masłowski jest to ofensywny pomocnik środkowy. Nie wnieśli też, no skrzydła raczej, raczej tutaj słabo wszystko prosperowało. Również mało widoczny Michał Papadopoulos, tak jak mówię, że to środek boiska zasłużył sobie na to wszystko. Jeśli chodzi o Śląsk Wrocław, na, na pewno na uznanie zasługuje mecz Roberta Picha, przepiękny gol Aleksandra Kowacewicza z rzutu wolnego. No i na koniec spotkania bardzo, bardzo, bardzo brzydkie zachowanie mm, zawodników Śląsk, dwóch zawodników, którzy się pobili, dwie czerwone kartki, chociaż prowodyrem prawdopodobnie był Kowacewicz, ale to Łukasz Madej otrzymał czerwoną kartkę i Herbert, nie zobaczy, będą zawieszeni. Na pewno będą też z całego tego zdarzenia będą na pewno wyciągnięte wnioski. Trzeba to wziąć pod uwagę. Gerard Badia też yy, dołożył jeszcze sobie asystę, także całkowity man of the match, yy, jeżeli chodzi o tego zawodnika. No i na, na pewno do najlepszych występów antybohater tego spotkania, yy, Lubos Kamenar. Ja nie rozumiem, dlaczego yy, polityki Śląska Wrocław, yy, no bramkarze tam kuleją, Pawełek, który popełnia często babole, Lubos Kamenar, yy, bardzo słabe spotkanie, mógł przynajmniej dwie bramki obronić, przynajmniej jedną, żeby padł remis.
Tak jak mówię, że, że, ten, że coś tutaj nie gra, a przypomnijmy, trzeba przypomnieć o tym, że Śląsk Wrocław ma przecież młodzieżowego reprezentanta Polski, który jest wypożyczony z klubu. Nie wiem, dlaczego nie postawili na niego, tylko stawiają na starszych zawodników, którzy nie są zbyt pewni. Ich sprawa. E, tak, o Śląsku mówiłem. Jeżeli chodzi o, o Piast Gliwice, no to jak mówię, że, że mecz ugrany przez środek pola. Myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie podsumowanie i czekamy na mecz Lecha Poznań z Arką Gdynia i tak jak mówię, że yy, póki mogę, czyli dzisiejsze mecze, jutrzejsze mecze będę, będziemy sobie komentować mniej więcej, yy, jak to wszystko wygląda. O, jestem bardzo zadowolony z tego meczu, że, że mogłem oglądać, mam troszkę więcej czasu, także teraz skupimy się troszkę na piłce nożnej na kanale więcej. Myślę, że to wszystko. Także trzymajcie się i do zobaczenia.